Część klasy politycznej i w Niemczech, i nie tylko w Niemczech, nadal podziela to złudzenie, którym żyła Angela Merkel właśnie, że jeżeli Rosjan się oswoi, to nie będą groźni. No, Rosjan nie można oswoić. Rosjanie mają jedną wizję oswojenia, czyli jeżeli się przyjdzie do nich na kolanach, to oni mogą rozmawiać. Ale z punktu widzenia poszczególnych biznesmenów, nie tylko niemieckich, nie tylko francuskich, nie tylko europejskich, ale również, a może nawet jeszcze bardziej amerykańskich, ta rozmowa z Rosjanami ma sens podwójny. Bo oczywiście pamiętajmy, że ci ludzie ze środowisk polityczno-biznesowych, czy z pogranicza polityki i biznesu, oni mówią, że oni próbują zmiękczyć, złagodzić tę brutalną politykę rosyjską, co jest, jak uważają, w interesie Europy, w interesie ich własnych krajów. A oprócz tego oczywiście, tak jak w wypadku Jareda Kushnera choćby, próbują pod stołem przygotowywać sobie biznesy, że jak z tą Rosją już dojdziemy do ładu, no to wtedy <coughs> przyjeżdżamy i zarabiamy wielką kasę. Czy zarobią? Ja muszę powiedzieć, że wątpię. No oczywiście można zainwestować, tylko pamiętajmy, że firmy, które poinwestowały w Rosji, nadal często nagle zderzały się z tym, że Rosjanie im te różne dobra konfiskowali.